Sieradzcy kryminalni ustalili i zatrzymali 38-letniego mieszkańca Sieradza, który ukradł arkusz blachy przy rondzie na ulicy Reymonta. Zgłoszenie o tym dyżurny sieradzkiej policji otrzymał 13 maja od pracownika jednej z firm transportowych. Z relacji zawiadamiającego wynikało, że w godzinach nocnych, około godziny 3 w nocy, złodziej podjechał traktorem z przyczepą na rondo i załadował na przyczepę ważący ponad tonę arkusz blachy. W trakcie, kiedy jechał, został on spłoszony przez pracowników jednej z firm transportowych. Porzucił przyczepkę i odjechał. Wartość tej blachy zawiadamiający wycenił na około 2000 zł. Dzięki dobrej pracy policjantów, którzy pracowali na miejscu zdarzenia, ustalony został wizerunek sprawcy tej kradzieży. Natomiast dobre rozpoznanie policjantów Wydziału Kryminalnego doprowadziło do szybkiego wytypowania osoby, która może mieć związek z tym przestępstwem. Okazało się, że jest to 38-letni mieszkaniec Sieradza. Policjanci ustalili również, że może on przebywać na terenie jednej z budowy w powiecie sieradzkim. Policjanci pojechali w wytypowane miejsce i przed posesją zobaczyli traktor, który odpowiadał temu, którym poruszał się sprawca. Zostali na miejscu budowy tego 38-letniego mężczyznę. Mężczyzna w trakcie rozmowy z policjantami przyznał się do tej kradzieży, natomiast w czasie przeszukania policjanci znaleźli w jego odzieży oraz w szafkach na terenie budowy zakazane substancje, a wstępne badanie tych substancji wskazało, że było to ponad 10 gramów amfetaminy oraz marihuany, a także kilka tabletek ekstazy. Mężczyzna ten usłyszał zarzut usiłowania kradzieży oraz posiadania środków odurzających, a za ten czyny grozi mu do 5 lat pozbawienia wolności.